Tak wygląda moja mielonka. Trzy dni się robiła. Znowu byłem dzisiaj u lekarza w aptece i przepisał mi taki miksturę antistres. Tak, i miksturę na antywirus. Takie u nas lekarstwa teraz przepisują. Pozdrawiam wszystkich, będę się leczył. I wy też uważajcie na siebie. No i tak się smażą hariuski. Takie milutkie, sympatyczne. Mmm, mniam, mniam, mniam. Dzień dobry. Minęło osiemnaście tysięcy sześćset dwadzieścia osiem dni od mojego pojawienia się na świat. I dzisiaj ten właśnie osiemnaście tysięcy sześćset dwudziesty ósmy dzień postanowiłem spędzić na wodzie. Pogoda trochę kiepska, no ale nie ma nikogo za to. Cała rzeka moja. Pozdrawiam serdecznie i miłego świętowania, ojcze Pawle.
No tak to się dzieje u nas. Dobrze w sumie, że nie wyjechałem, bo teraz to już się rozpadało. No. No, nieźle pada. Killer! Błogosławionej niedzieli miała być na rybach, no ale pogoda jest. No i zapłonął nasz kominek. Tak się fajnie pali. A mi się to zawsze w miarę przyjemnie, sympatycznie.
Tak wyglądają moje okolice. Sam na rzece. Kapitan Apsik. <laughs> Wszystkich pozdrawia dzisiaj. Cudowna pogoda. Nikogo nie ma. Uhu! Griszo!
Kończymy dzisiaj rybaczenie. Jest też Wiktor, ale niestety ani ja, ani Wiktor nic nie złapaliśmy. Po prostu nic. Trzeba do kółka. Pozdrawiam wszystkich. No już się zrobiło chłodno. Tak sobie z killerkiem siedzimy. A tam dalej Murzynek. O! Nie spodobało się coś killerkowi. Tu mamy kawkę. Przy skwerku kawki. No, killer! Nie pij mojej kawki. <laughs> Killer wypił moją kawkę. O. Pozdrawiam wszystkich z popołudniową kawką. Kończymy. Mm. Kończymy, źle się czujesz. Taki wiaterek nad hangarem. Możecie zobaczyć. Ostatnie dni, kiedy jeszcze można wyskoczyć. W poniedziałek już nie będzie takiej możliwości, bo ojciec M opuszcza mnie. Jest mi bardzo smutno z tego powodu. Pozdrowionka z nad hangaru.
Dzień rybałki w Łodzi w okularkach. Zadowolony, szczęśliwy. Proszę. Ale wiatr kielecki.